Jeżeli chcielibyście ugotować jajka na miękko, to wybierzcie się koniecznie w to miejsce na termach, ale nie tylko jajka, taki żarcik, ponieważ jest tutaj bardzo klimatyczny, fajny obiekt, ciepła termalna woda, uzdrowiskowa, która ma w sobie dużo siarki, różnych mikro, makroelementów. E, tutaj po drugiej stronie można tam też zjeżdżalnie są dla dzieci, różne skocznie, pełne bezpieczeństwo, ratownicy, także człowiek się czuje tutaj swobodnie, bezpiecznie, atrakcje, ponieważ są masaże przy takich oto miejscach, wystarczy podejść sobie bliżej i już czuć e, jakiś tam prąd, który leci na jakąś część ciała, którą sobie wybierzemy. Także jest, e, jest co tutaj zwiedzać, bo jest dużo tych basenów. Polecam osobiście w tygodniu, ponieważ jest dużo mniej ludzi, chociaż w weekend też daje radę, bo tu jest kilka restauracji, toalet, także fajne miejsce na wypoczynek, a ciekawe miejsce również na wypad w okresie zimowym z rodziną. No i przy okazji bardzo fajne widoczki. Trzymajcie się ciepło, cześć.